Siemanko, dzisiaj Bedwarsy, ale nie mogę shiftować, więc zaczynajmy. Dobra, lecimy. Będzie bardzo trudne budować się, ale nie jest to takie trudne. A mogę tak w sumie. Ajajaj, dobra. Dobra, już zbudowałem. Lecimy na tego czerwonego. Okej. Okej. Dobra. Cyk. Cyk. Pyk. Ajajaj. Dobra, zabiłem go. Nie udało się nagrać. Lecimy na szarych teraz. Cyk. Dobra. Pup. Lecimy na niego. Dobra. Cyk. Dobra, zniszczyliśmy łóżko. Teraz trzeba go zabić tylko. Okej, gdzie on jest? Okej, idzie tutaj. Okej. I pyk. Dobra, widzimy się w następnym gościu. Ajajajajaj, zniszczyli mnie. No dobra, teraz przegrywamy teraz. teraz. Dobra, lecimy na Cyan. Jeszcze mu łóżko. Pyk. Dobra. Okej, zniszczone. Teraz trzeba go tylko zabić. A on tutaj jest. Okej. Teraz jakiś... Teraz ten chce nam iść, okej. Okej. Nie ma go. No, no, dojedziemy go teraz. Kurde, dobra, zginąłem. Lecimy na nogę. Lecimy. Lecimy. Bez shifta to tak naprawdę ciężko tam jest. Dobra. Lecimy tam. Kur... Dobra, próbujemy. I... No, ja, ja. No, a. Nie, nie, brak słów, brak mi słów. Brak mi słów. Już mi się odechciała grać ten challenge. Power Rangers zasrany. Dobra, nie macie już frajerzy.
O, nareszcie. Okej. Wszyscy prawie zginęli. Ja prawie pięć razy rage quitowałem. Może to się uda wygrać. Lecimy. Po ostatniego gościa. Mamy go chyba. No to jest jego koniec już chyba. Dawaj. Dawaj, gościu. O, nareszcie! O, do, dobra, dobra. Cały czas mi daje w ogóle ludzi, którzy się kampią w bazie. On jakimś cudem wy- wyszedł z tej bazy. Siedząc w niej przez parę minut. Dobra. Pierwsze łóżeczko zniszczone. Dawaj go. On będzie uciekał teraz. No skacz, skacz, tak. Gratuluję. Dobra, lecimy na zielonego. Mam nadzieję, że go się uda zniszczyć. To będzie szybkie. Okej. Nie wiem, co on chciał zrobić tym, ale dobra. Chyba go zniszczymy. Może nagle będzie miał obsydian? Nie. Wyjazd. No i, no i fajny jest ten Hypixel, no dobra. Dobra, nie wiadomo czemu, ale mnie czerwony dychał, więc musimy do niego pójść. Okej, to jest... Oj, oj. Dobra, już to umiem. W miarę. Chyba gorszy był i tak challenge bez skakania, nie wiem. Dobra, widzimy się, jak będę u niego. Dobra, lecimy. Niszczymy mu łóżko, sam jej. I łatwo. Tylko teraz czy zginę, czy nie? Nie zginę. Ajajaj. Dobra, przed chwilą mnie zielony chciał dojechać. Nie no, to jest dosłownie targetowanie mnie, no. Jest najlepszego będę targetować. Dobra. Z z widzimy się zaraz. Dobra. Puu. No ej, halo, co to ma być? Nie podoba mi się to. Dobra, zdenerwowałaś mnie. O ty, dobra. Tak się bawimy. <laughs> Dobra, koniec tej zabawy. Koniec tego dobrego. Dobra. Niszczymy go wreszcie. Niszczymy łóżko. I dobra, może to wygram, może nie. Zniszczył mi łóżko. Okej. Hmm. Nareszcie! Dobra, udało się po jakimś... Po, po milionie lat się udało, dobra. No,